Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na wieczorne przemyślenia. O czym dzisiaj nie będę mówił? Nie będę mówił o tym dzisiaj, czy ktoś zarobił więcej na szkoleniach, czy na rynku, na inwestowaniu, na tradingu. Nie to jest tematem dzisiejszych przemyśleń moich. Tematem jest to, dlaczego ludzie, którzy, jak sami twierdzą, mają tyle pieniędzy, że zasadniczo więcej już im nie potrzeba, zarabiają czy to na inwestowaniu, czy na tradingu. Ogólnie zarabiają na rynku grube pieniądze, naprawdę bardzo duże pieniądze, a mimo to robią szkolenia za pieniądze. Gdzie te pieniądze za te szkolenia to jest jakiś ułamek tego, co zarabiają na rynku. Więc po co takie szkolenia robić? I to jeszcze brać za nie pieniądze. Padają pytania i różne odpowiedzi, no, że tam jak już zrobiłem jakieś szkolenie, jakąś pracę w to włożyłem, więc za pracę trzeba zapłacić. Albo że lubię kształcić ludzi, mówić ludziom coś, więc ale żeby to nie było takie za darmo, więc ktoś musi za to zapłacić i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to jest oszukiwanie siebie i innych, bo nie to jest głównym powodem, dlaczego te osoby robią płatne szkolenia. I co ciekawe, cena tych szkoleń im wyższa, tym lepsza. I dlaczego znowu im wyższa cena szkolenia, tym lepsza? No, odpowiedź tutaj jest banalnie prosta. Taka osoba robi takie szkolenie po to, żeby podnieść swoje ego, podbić swoje ego, żeby dowartościować się jeszcze bardziej. To, że ma dużo pieniędzy, to jest za mało. Potrzeba jakiegoś czegoś jeszcze, żeby umocnić swoją wartość, że jest się wartościową osobą. Potrzebuje poklasku, klakierów, którzy będą klaskać na takim szkoleniu. Pisać komentarze, super szkolenie, zarobiłem dzięki twojemu szkoleniu i tak dalej, i tak dalej. To bardzo fajnie podbija nasze ego, wzmacnia naszą wartość. Tylko czy wzmacnia naszą wartość wewnętrzną? No wydaje mi się, że nie bardzo. Nasza wartość wewnętrzna tym bardziej spada, bo jeżeli potrzebujemy aplauzu, potrzebujemy dowartościowania się z zewnątrz, to znaczy, że coś tam nie szwankuje i coś nie działa dobrze, skoro potrzebujemy tego.
Bo przecież można zrobić szkolenie za darmo. Można przygotować ten materiał, włożyć w to pracę, umówić się z ludźmi i za darmo to zrobić. I też mielibyśmy jakiś poklask, bo przyjechaliby osoby, też by klaskali, że wszystko fajnie, ale to już byłoby nie to samo. Bo wtedy bylibyśmy takimi wolontariuszami. Czy ludzie traktują wolontariuszy jako kogoś lepszego od siebie, czy nie? Czy jakoś tak jest przyjęte, że taki wolontariusz to tam, no w sumie no, coś tam robi bezinteresownie, to chyba to bez sensu tak, że nie bierze za to pieniędzy, coś jeszcze wkłada pracę, swoje pieniądze, czas i w ogóle jeszcze pomaga tak innym bezinteresownie. Tutaj w tym przypadku, w tym miejscu muszę jeszcze rozróżnić jedną rzecz. Wolontariusz, który coś robi, tak bezinteresownie, już nie rozkładajmy na czynniki pierwsze, czy to jest całkowicie bezinteresowne, ale wkłada w to swoją pracę i swoje pieniądze i nie dostaje za to wynagrodzenia. Ale czy nie robi tego i nie pisze później, czy nie nagrywa filmu, jak to tam nie rozdał 1 000 000 złotych biednym albo czegoś tam nie zrobił. No bo to już zupełnie nie jest bezinteresowne, bo wtedy szuka znowu poklasku. Ale wracając do tych szkoleń. Dlaczego te szkolenia nie są za stówę, za 200, tylko za 2000, za 5, za 6, za 10? Z promocją na 6, albo za 12 z promocją na 8. Czemu takie drogie te szkolenia są? No im droższe, tym większa nasza wartość jest. Im jesteśmy drożsi, jeżeli ktoś to kupuje, a tym bardziej jak jeszcze ludzie się o to biją, mamy jeszcze ograniczoną liczbę miejsc, to oznacza, że jesteśmy tacy wartościowi, tacy zajebiści jesteśmy. No po prostu sprzedaję coś, co można znaleźć w internecie za darmo, sprzedaję to za 10 tysięcy, ludzie to kupują, no po prostu super, no jestem tak niesamowity. Potem najlepiej jak jeszcze zrobimy takie szkolenie na żywo, gdzieś w jakiejś sali i najlepiej jak tych ludzi jeszcze jest więcej, taka zbiorowa energia, jak jeszcze potrafimy nawiązać dobry kontakt z publicznością, gdzie ludzie będą klaskać, jakby cieszyć się z tego i wykazywać swoje zadowolenie. No ludzie ogólnie wszyscy potrzebują aprobaty, potrzebują tego, żeby ktoś ich akceptował, potrzebują być tacy, że są dobrzy. No tylko nie wszyscy to robią i nie wszyscy robią szkolenia i nie wszyscy robią to i potem mówią, że tak robią, bo tam zrobiłem, bo coś tam, bo to włożyłem pracę i to i tak trzeba wziąć te pieniądze. No właśnie To, że tam pieniądze, które zakładajmy, że ta osoba już ma dużo pieniędzy i te szkolenie nie zmieni jej sytuacji materialnej, ale zmieni jej sytuację mentalną. I po to to wszystko jest, żeby poczuć się lepszym. Jeżeli przyjdzie na takie szkolenie 1000 osób, każdy zapłaci 1000 zł, mamy milion złotych w kieszeni, ale może mamy 100 milionów w kieszeni, więc ten milion i tak nam nie zmienia niczego. Ale potem z tych 1000 osób, nie wiem, 50 napisze komentarz pochlebny i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam uścisną nam ręce. Czujemy się naprawdę dobrzy. Czujemy, że mamy taką grupę wsparcia, która takich klakierów, którzy klaskają, którzy są z nami, zapłacili jeszcze za to. To jest budowanie własnego ego. Tak jak mówię, jest to normalne zachowanie, ale nie oznacza to, że tak wszyscy robią. Niektórzy byli przeciwko szkoleniom, teraz sami robią. No tłumaczą sobie to, wszyscy sobie jakoś tam tłumaczą, głównie dlatego, że to jakaś praca i to wiadomo, trzeba za to wziąć pieniądze. No niekoniecznie, bo można być wolontariuszem. Ale jeżeli będziemy wolontariuszem, to nie zbudujemy sobie własnego ego. Nie podbijemy sobie naszych wartości. Bo wolontariusz, no to tak w normalnym, przeciętnym pojmowaniu, no nie jest ktoś taki super wyjątkowy. No chyba że to jest taki wolontariusz, który potem rozpisuje się na różnych blogach, na YouTubie, mówi, co on to nie dał pieniędzy i co on to nie zrobił, jak on to nie poszedł pomagać i nie robił czegoś za darmo. Taki wolontariusz pod publikę. No takich celebrytów to mamy bardzo dużo. Ale ja mówię o tym, że można spokojnie zrobić szkolenie. Jeżeli chcemy się dzielić z ludźmi, to możemy za darmo wykonać jakąś pracę i udostępnić to ludziom, nawet w ograniczonej jakiejś liczbie, że wiadomo, żeby jeżeli chcemy to nawet zrobić na żywo. No ale wtedy będziemy wolontariuszami i to, jak będą o nas myśleć ludzie, którzy przyszli na to szkolenie, to nie będą czuć tej naszej wartości. Jeżeli zapłacimy za coś 1000 zł, to mamy inny stosunek do tego, niż zapłacimy za tą samą rzecz 10 tysięcy złotych. A jeżeli dostaniemy tą rzecz za darmo, to już nie mamy takiego szacunku do tej rzeczy czy do tej osoby. Jeżeli ktoś coś robi za darmo, wtedy to mówimy, a za darmo to taki frajer, przecież można było sprzedać i w ogóle tak. No i ludzie nie chcą być traktowani jako frajerzy, że coś robią za darmo.
Wolą podbić swoje ego, niż gdzieś je umniejszać. Tak jak mówię, no efekt tego jest taki, że podbijając swoje ego, niestety spada nasza wewnętrzna wartość, bo ta nasza wartość jest utrzymywana przez te zewnętrzne czynniki, czyli tych klakierów, klaskaczy, którzy mówią, jak to super fajnie. I im więcej ich mamy, to potem jak już jest ich mniej, coś nie działa, to jest słabo. Ciężko nam się odnaleźć, bo jakiś hejt musimy od razu, no nie jesteśmy w stanie nawet spojrzeć w oczy jakiejś krytyce, bo nie przyjmujemy jej. No tak funkcjonuje ten świat, więc myślę, że to było takie dość krótkie, treściwe wytłumaczenie, dlaczego ludzie robią szkolenia, pomimo że nie potrzebują pieniędzy z tych szkoleń. Robią to dla podbicia własnego ego i dla tego, żeby poczuć się lepszym, podbić swoją wartość. Niestety obniżają przez to swoją wartość wewnętrzną, bo tutaj mamy czynniki zewnętrzne, które wpływają na naszą wartość wewnętrzną. Jak więcej czynników zewnętrznych jest, a im mniej wewnętrznych, tym nasza wartość jest bardziej uzależniona właśnie od tych czynników zewnętrznych. Myślę, że to tyle. Dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.